Jeżeli w związku to ty ogarniasz wszystko, ty zarabiasz, ogarniasz dom i jesteś swojego partnera doradcą życiowym, ty go popychasz do życia, ty mówisz, co ma się ubrać, co ma kupić, gdzie pojechać. Jeżeli on ciągle pyta cię o radę, co on ma zrobić, to może jest to informacja o tym, że weszłaś w rolę jego mamy, a nie partnerki. Kiedy tak się dzieje? Dzieje się tak, kiedy my w dzieciństwie wchodziliśmy w rolę rodziców naszych rodziców i też dzieje się tak w momencie, kiedy mężczyzna, z którym jesteśmy, niekoniecznie jest silnie ugruntowany jako mężczyzna. Często są to mężczyźni, którzy się nie odpępowili energetycznie od swoich mam. Więc co tu jest rozwiązaniem? Wycofanie się z doradztwa, wycofanie się z nadmiernego dawania, w szczególności jeśli to ty dajesz więcej pieniędzy na utrzymanie domu i na wasze życie, na wakacje i na różnego rodzaju przyjemności. Wycofaj się z bycia matką, zostań w roli partnerki.